Teraz. No ale gra z takiego roku, że nawet nie można przewinąć tych rzeczy, niestety.
The war has arrived at the gates of Hillus. This peaceful mining planet in System 4 is now completely encircled by the Dom's Armada. General Keck, Supreme Commander of the Alpha Forces, would like to take this opportunity to address a final message to the population.
Loyal Hillians, the impending battle will be a difficult one, but thanks to the Alpha Section,
No. Na 60 FPS tak chyba ta gra będzie miała niektóre rzeczy troszkę szybciej.
They're coming. Quick, Ben, jump up.
Nie jestem pewien, czy w 2003 roku jeszcze było 60 FPS-ów.
Go tell Paige. I'll take care of the shield. Go, go.
No tak, leci szybciej.
Shield activated.
Animacja. Chyba na 30 ewentualnie musiałbym zalokować, nie na 60. Zobaczę, czy będzie mi to sprawiało jakieś kłopoty w jakichś wyścigach.
Your Ultima account is
Czy nie? Ewentualnie zalokuję na jakieś 405 może.
short. Your electrical supply has just been blocked.
A z drugiej strony niektóre właśnie te cutscenki, których nie da się skipować, mogą być przydługie. Więc paradoksalnie 60 FPS-ów i to, że to działa szybciej, może być lepsze, nie? Dużo szybciej. No, widać to, jak szybko kamera się zmienia z niej na nich, nie? O. O. <laughs> Nie mam aparatu, a mogę tego sobie wyjąć, nie?
I got it handled. Get yourself to safety. Stay hidden, Kids!
Gry, gdzie miałeś combo normalnie na tempo klikania, nie? To są bazowi przeciwnicy, też jestem ciekaw, nie? Jak to się skalowało w tej gierce, bo sobie nigdy tutaj też broni chyba nie ulepszałeś, tylko życie można było ulepszać później. Ale to sobie zobaczymy. Właśnie mówię, pamiętam tą grę, mimo tego, że nie grałem w nią, nie wiem, z 15 lat, a mam wrażenie, że pamiętam 100% tej gry. Zobaczymy. Chciałbym przejść ją na 100% w ogóle. Zobaczymy, czy się uda.
Jade! Hang on, Jade!
Najlepsza postać w tej grze.
Free yourself, Jade! I'll create a diversion!
Pierwszy boss w grze,
That's his Achilles heel!
którego dosłownie można zaklikać stojąc pod nim, bo robi dosłownie jedną rzecz. I to jest laser, a wszystko, na czym polega, <laughs> to używać tego wzmocnionego ataku po to, żeby niszczyć te jego zęby. Nie wiem, jak inaczej to nazwać, nie? Fajne jest to, że można pogadać z postaciami na jakieś dodatkowe drogi. Też sobie będę wszystko czytał chyba, żeby sobie poprzypominać. Ale może spróbuję na głos czytać?
We're gonna be able to pay to get the hovercraft fixed with that.
W sumie.
<laughs>
Hey, Secundo, scan this for me, will ya?
Okay, Jade.
Też lubię generalnie trochę koncept tego uniwersum. Teraz nawet, nie? Takie bardziej sci-fiowe. Ale to zaraz zobaczę. O, właśnie tu.
Una per Daramis. Bueno, Jade.
Że masz normalnie gościa.
But be careful. I did a checkup on you after your fight, and I noticed something got inside your psycho-karma.
Który jest AI hologramicznym, nie? Który nam mówi rzeczy. Lubię bardzo generalnie w koncepcie wyjaśnienia nawet tego. Lorowego wyjaśnienia na mechaniki z gier i to jest dla mnie mega fajne, nie? W takich typu starych produkcjach, nie? Lubię generalnie nawet historię tego i koncept, co to się będzie działo, no będzie można, zrobię potem sobie filmik podsumowujący pewnie, nie?
Here on Hillis, war has once again reared its ugly head, striking the civilian population.
No, trochę tak jak Haradul sobie zrobił o Wiedźminie, to może się zainspirowałem do tego, żeby właśnie pogrywać w takie stare gierki, które i tak chcę pograć i zrobić jakąś taką serię slash podsumowania filmikowe, nie?
Luckily, our elite forces have once again arrived in the nick of time. I'm coming to you live from the Southern Lighthouse Shelter. Here is where some of the children whose parents have been captured by the Doms have been taken in by two devoted and courageous Hillians. Miss, a word for our listeners.
Yeah, well, you guys are not what I'd call as fast as a speeding bullet. Keep doing nothing, and next time, there'll be nothing left here to save.
Cut! Hey, Pop, stay zen. Don't get your snout bent out of shape. All right, boys, that's a wrap. Pack it up!
Fajne jest to, że teraz z napisami sobie oglądam po angielsku i wiem, co oni dokładnie mówią. Bo jak kiedyś grałem, no to oczywiście grałem na polskiej wersji.
Thanks, Paige. If it wasn't for you,
Więc musiałem ufać, że tłumaczenie było dobre, nie? Też mam wrażenie, że trochę więcej zrozumiem lorowo z tych rzeczy. Na przykład wiem, a propos tego Shani, tych wizji i tak dalej, to na przykład pamiętam całą grę, ale nie pamiętam, czemu te wizje się dzieły. Tutaj on teraz o jakimś serum mówi, nie?
She's okay! She's waking up!
Oh, Jade, how are you feeling, darling?
I'm fine, Paige. I'm fine. Still no power?
Nope. Now that the shield is on the blitz, we're sitting ducks for every Vorax in the area.
What a pessimisto! Your faithful servant, Secundo, has found the answer to your money problemo.
No, to jest przyszłość czata GPT.
Secundo, we're stuck here. No hovercraft, shield.
Wyobrażasz sobie, Norix, tego, mieć czata GPT, który do siebie gada normalnie takim głosem
Optimus has cut off the power. The account is empty.
Units, you want units, you come to Secundo, mia bella.
meksykańskim?
Listen to this. The director, senora from the Science Center, wants a collection of all the animals on the planet. She pay you dinero for any photo you send with little animal on it.
O, kolejna rzecz. Już można tak robić, gadasz z AI, nie?
Mira, that beast, for example. You take picture of it and tenga, mucho units.
Znaczy, no, wiem, że można sobie ustawić AI, że ci normalnie odpisuje w sposób, jakby
Even your perro interested.
Not another one of your harebrained plans, Segundo.
udawało, że jest jakąś osobą, która pochodzi z jakiegoś kraju, albo jakiś charakter ma i tak dalej.
Gonna have to recheck your circuits.
To wiem, ma ten tego przecień to podesłał.
Who could possibly be interested in that kind of thing? We're in the middle of a war, son.
You understand nada, bacon breath. Control of the species is mucho importante.
Beacon Breath.
Yet you go get your camera back, and we'll see if Secundo has pepperoni on his processor. Ciao!
I found your camera, Jade. I put it right over there.
Dobra. W dużym skrócie, co się dzieje? Tak jak było widać dla tych, co może po angielsku też aż tak nie ogarniają. Jest to jakaś tam taka górnicza planeta, tak jak oni mówili, i jest po prostu inwazja obcych. I generalnie na samym początku było mówione o tym, że nam tarcza nie działa, bo nie mamy kasy na koncie. I o tym, że Jade z Page'em generalnie przygarniają sieroty, które straciły swoich rodziców poprzez tych obcych, nie? Wszystkie te osoby, co tutaj są w latarni, to jest takie jakby trochę tego, Jezu, sierociniec dla nich po prostu, nie? No i teraz dowiedzieliśmy się też o tym od właśnie sekundy naszego AI, że jakaś babka, która jest dyrektorem obiektu badawczego, poszukuje zdjęć wszystkich gatunków na planecie, nie?
Camera ready. It's up to you now, Jade.
Przez to teraz główny sposób zarabiania kasy w tej grze to jest wyciąganie sobie aparatu, który mamy pod shiftem i sobie robimy zdjęcia wszystkiego rodzaju.
Hi, Jade. I see Secundo already talked to you about the job.
Tak.
The war is taking its toll. We need a complete inventory of all species living on the planet.
Teraz właśnie o tym mówi.
Thanks for the picture. Good luck.
Że chcą mieć zdjęcia wszystkich gatunków i im rzadszy gatunek, tym więcej kasy będziemy dostawali. I tutaj normalnie mamy wszystkie te postacie, nie?
When you've reached 8 pictures, you can download a digital zoom.
O, teraz przy okazji powiedziała, że nagrodą za pierwsze 5 zdjęć, które zrobimy, dostaniemy zoom.
When you've reached 8 pictures, you can download a digital zoom.
I dzięki temu zoomowi będziemy mogli zrobić zdjęcie na przykład foce, która jest na dachu tej latarni. Ale potem będziemy dostawali perły za te zdjęcia, nie? To, co ja chcę teraz zrobić, na szybko, bo nie mam pojęcia, kiedy kolejny raz Vortaxa zobaczymy. Możemy sobie pójść na zewnątrz i tutaj powinni latać teraz
Careful, Jade. They seem to be keeping their distance for the time being, but we gotta hurry up and get that shield reactivated.
Vortaxy. O, jest. Mamy Vortaxa.
Vorax. We're seeing more and more of them these days.
O. I mamy 500. Pomijając teraz, przez to, że dostajemy kasę i mamy wystarczająco do naprawy latarni,
Okay, Jade. I transferred the dinero to the stinking Optima service.
to <laughs> Stinky Optima Service, nie? Czyli do gości, którzy właśnie odcinają prąd, nie? I normalnie zabiera nam kasę. I teraz, jak się tarcza aktywuje, to te Voraxy wszystkie umrą. Dlatego pierwsze, co zrobiłem, to poszedłem zrobić zdjęcie Voraxa, bo nie mam pojęcia, kiedy kolejny raz w grze będziemy mogli ich spotkać. O, mamy prąd i widzimy, że Page.
Nice work, Jade. I'm gonna go make sure everything's working. Come down here as soon as you can. Looks like there's a mission for you.
Jade reporting. Mission M-Disc standing by.
Tak. Nasza główna postać generalnie jest fotoreporterką. O, spacja to bieg, dobrze wiedzieć, nie? My sobie przejdziemy, pozbieramy sobie wszystkie znajdźki, jakie możemy i porobimy sobie zdjęcia tych postaci, co możemy. Bum.
Możemy zrobić też zdjęcie tych postaci. O, zajebiście. Boom. Homo sapiens. Boom.
Okay, I filed the
I teraz możemy sobie generalnie robić zdjęcia innych postaci, czyli tu, o, species already taken, bo też jest człowiekiem, ale możemy sobie na przykład pójść i na pewno Goatman jakiś jest. O, przy okazji nasz pies. Fajny.
superb specimen.
Can't play now, okay?
O.
Oh, no, Wolf, no!
O, on se na dół pobiegnie, zaraz go złapiemy. Ale chcemy sobie oczywiście wszystko przeszukać. Tu mamy mnóstwo takosów, tu są zdjęcia w ogóle właśnie z tego sierocińca. Nie pamiętam, gdzie wszystkie postacie oczywiście będą. Tutaj sobie możemy wziąć i pójść. O, właśnie mamy tego. Capra sapiens.
Splendid picture.
O, tutaj mamy w ogóle tą dziewczynkę.
Good thing we got the Alpha sections to protect us.
Be brave. We gotta stay strong.
O, tutaj właśnie Page i te jego buty. O! Ciekawe, czy ten kod jest losowo generowany. Czy ja mógłbym teraz na przykład samo to, że tutaj teraz to możemy zrobić. Ja pamiętam no, z późniejszego etapu gry, że tutaj można sobie coś odblokować. <laughs> Ale jestem ciekaw, czy ten kod jest stały, czy są losowe za każdym razem. Czy dałoby się zbreakować grę. O, teraz widzimy, że tam chodzi sefoka, ale bez zooma nie będziemy w stanie nic tu zrobić. To się cofnę. Chyba bez zooma nie będziemy w stanie nic zrobić, prawda? Bo na pewno trzeba mieć otwartą latarnię, żeby móc tutaj pójść, żeby zrobić, ale zobaczymy. I chyba nie potrzebuję zooma tutaj. Swoją drogą, tak. Nie, nie potrzebuję zooma, okej.
A two-legged otter. Amazing.
A, to jest wydra, nie foka. Zajebiście. Możemy sobie oczywiście tego złapać.
Cut it out, Wolf. Give that back to me.
O, serio?
Huh. You lose, Fleabag. Now give it back.
All your energy, to będzie później. Teraz na samym początku nie opłaca się tego używać. O, właśnie.
A field armadillo.
Kolejny zwierzak.
There. Okay, your roll of film is finished.
O.
Bravo, Jade. I'll send you the zoom.
Nice.
And I'll recharge your film.
Jade reporting. Jade.
Pójdziemy do hangaru. Od czego właśnie zależna była noc czy inne rzeczy. Tu na przykład tak samo, kolejny komputerek, nie? Ale jestem ciekaw, będę musiał sobie to przetestować. Przez to, że tu od razu mogę dojść, zgaduję, że się zabezpieczyli, że raczej jest całkowicie randomowe.
That you, Jade?
O.
We just got one of them M-discs. Might be another job for Jade Reporting and Company. If you can read it now, then give me a chance to adjust this stupid decoder player that refuses to obey its master. Gotcha.
Insert your disk.
Nothing.
Weźmiemy sobie misję.
Well done, Jade.
I też chcę na przykład wszystkie dyski spróbować znaleźć, bo chyba to była jedyna rzecz, której nie udało mi się zrobić. Tu przy okazji jedyny sposób, żeby zapisywać grę, to są takie testacje. To jest na przykład też bardzo ważne.
Hello, miss. I've been commissioned by Mr. de Castellac. This war is a catastrophe for us all. Mr. de Castellac would, if you accept, please make your way as soon as possible to the ancient mine on Black Isle located on the other side. Having completely understood the enormous risks involved, Mr. de Castellac plans to reward you.
You know this de Castellac guy?
Huh? Can't go there, Jade. Smells like a trap. It's too dangerous.
Are you loco? We need some dinero to protect us from those stinking dams.
Don't you worry, Paige. Everything will be fine. If you want, I'll go alone.
No, it's just, okay, we'll go together. But I'm sticking to you like bees on honey, whether you like it or not. Segundo, check over this pewter and download a complete version of your OS. You'll be able to take a look at it, Jade. As for me, I'll try to get that stupid hovercraft up and running. Jesus. I'm here, otherwise this whole place will fall apart.
Okay, it's working. We are once again connected with El Mundo Exterior.
Loyal
To od razu zapiszymy gierkę.
ugly head on your planet. With help,
Spoko.
I've broken through our